Profesor Andrzej Nowak odważył się zadać Niemcom w Bundestagu podczas swojego wykładu bardzo ważne pytanie w naszym imieniu odnośnie reparacji wojennych, odnośnie upamiętnienia 1 400 000 polskich ofiar Holokaustu, ofiar niemieckiej zbrodni na narodzie polskim. Tych ofiar, które były Polakami nie będącymi Żydami, bo to tutaj ma również kluczowe znaczenie. Posłuchajcie fragmentu tego wykładu i podajcie koniecznie dalej.
Czy zamordowanie 1 400 000 cywilnych obywateli Polski, którzy nie byli Żydami, wrócę jeszcze do tego pojęcia, ale taką liczbę i takie określenie, czyli 1 400 000 zabitych wskutek niemieckiej agresji na Polskę i polityki okupacyjnej Niemiec, Polaków nie będących Żydami, wymienia projekt, o którym mówię, projekt rządowy złożony w Bundestagu. Więc w tym sensie można się do niego odwołać. Bo oczywiście czy te szacunki są prawdziwe, to jest zupełnie inna kwestia, ale orientacyjnie można je przyjąć. Czy 1 400 000 zabitych cywilów to jest dość, żeby upomnieć się o miejsce, specjalne miejsce w pamięci niemieckiej? Przypomnę, to jest 4 razy mniej niż Żydów zamordowanych przez Niemców. Ale czy 4 razy mniej oznacza, że nie warto pamiętać? Takie pytanie trzeba sobie zadać. To nie jest matematyka oczywiście, to nie jest zagadnienie z tej dziedziny, ale na pewno warto te liczby przywołać.